Dzień dobry, jesteśmy dzisiaj nad Zalewem Skowronek. Z nami pan prezes koła PZW Alwernia, pan Robert Biel.
Dzień dobry.
50 lat minęło, kawał czasu. Panie Robercie, które momenty były szczególnie ważne według pana w historii koła?
Działam dosyć długo już w kole, w zarządzie. Podczas mojej pracy spotkałem wielu bardzo dobrych, uczynnych, pracowitych ludzi, którzy bez wynagrodzenia udzielali się dla naszego sportu, dla społecznicy, typowo społecznicy i dzięki nim tutaj jesteśmy i to spotkanie jest właśnie dla nich.
Społecznicy.
Duża część już ich nie ma, ponieważ zmarli, natomiast my staramy się dalej to kontynuować. Mamy różne problemy, jeśli chodzi o nasz Zalew Skowronek, ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest spotkanie tak jak dzisiaj, gdzie spotykają się ze sobą koledzy, koleżanki, dzieci, to się wszystko toczy cały czas, pcha się do przodu. I oni chcą dalej dbać o przyrodę, bo my nie tylko łowimy ryby, ale dbamy o to, żeby woda była czysta, zbieramy śmieci, staramy się rozwijać, jeśli chodzi o wędkarstwo i to w różnych dziedzinach wędkarskich. W naszym kole mamy wicemistrzów Polski dwukrotnych, jeśli chodzi o spławik, jednokrotnych, jeśli chodzi o wędkarstwo karpiowe. Wielokrotnie startowaliśmy w zawodach ogólnopolskich, na których też osiągaliśmy bardzo dobre wyniki. Piąte miejsce w klubowych mistrzostwach Polski. To były stare czasy. Czasy się teraz pozmieniały, pozmieniały się realia, pozmieniało się wymogi, jeśli chodzi o przepisy wędkarskie. Nie zawsze nad tym wszystkim możemy nadążyć. Czasami chcemy coś dobrze wykonać, a niestety czasami kończy się wręcz przeciwnie, że to miało być inaczej zrobione. I to jest chyba główna sprawa, jeśli chodzi o nasze wyzwania na przyszłość.
Tak, wyzwania, utrzymanie koła, prawda, tego składu i żeby koło dobrze funkcjonowało i żeby dbać o ten akwen, tak?
Tak, my w kole mamy prawie 240 osób. Waha się tak różnie, czasami jest trochę więcej, czasami jest trochę mniej, ale wędkarzy około 240 uważam jest to dosyć dobra ilość, jeśli chodzi o wielkość. Natomiast są to ludzie przeważnie z naszego terenu, więc to, że jeśli my tutaj coś robimy, to robimy dla siebie, dla swoich wędkarzy, dla swoich ludzi. Przyjeżdżają z rodzinami. Udało nam się zagospodarować brzeg, zamontować ławki, mamy kosze na śmieci, mamy przygotowane brzegi do spacerowania i w tygodniach letnich jest tutaj bardzo dużo ludzi przyjeżdżających, odpoczywających, jeżdżących na koniach, jeżdżących na rowerze, spacerujących czy też biegających.
I jeszcze na koniec zapytam, panie Robercie, jakie ryby można tutaj wyłowić w zalewie Skowronek?
No. Czy na pewno można by było wejść w naszą stronę facebookową i tam sobie pooglądać, ale główną...
Ale teraz taki skrót poproszę.
Tak, <laughs> dobrze. Główną rybą, która tutaj króluje od dawien dawna, jest karp.
Amur, lin, leszcz, szczupak, sandacz, okoń, jaź. To są te ryby, płoć oczywiście, to są te ryby, które najczęściej wędkarze łowią, częściowo zabierają, ale w dużej mierze wypuszczają z powrotem do wody.
Ślicznie dziękuję.
Dziękuję bardzo.